Ciao a tutti, witajcie Mangiare u Ewki.
Ciao a tutti.
Benvenuti al canale Mangiare u Ewki. Dzisiaj na tym filmiku pokażę Tobie, jak zrobić pyszne drożdżowe rogaliki z dżemem. Ale zanim przejdę do przepisu, to chciałam powiedzieć, że ukazała się gazetka sto lat przepisy i diety. Dowiesz się, dlaczego gotuję po włosku. Jest piękny artykuł. Zapraszam serdecznie do zakupu. To jest na miesiąc styczeń. I jeszcze jedno powiem. Zrobiłeś już subskrypcję na moim kanale? A jeżeli nie, to zapraszam Cię bardzo. Zrób teraz tą subskrypcję, a będziesz mogła, mógł oglądać wspaniałe przepisy z kuchni włoskiej nie tylko. No to co, zabieramy się do przepisu. Potrzebne nam będą pół kilo mąki, dwieście pięćdziesiąt gram margaryny lub masła, temperatura pokojowa, pięćdziesiąt gram drożdży, jedna łyżeczka cukru, szczypta soli, dwa jajka, dwie łyżki kwaśnej śmietany i powidła do naszych rogalików. Do śmietany rozkruszamy nasze drożdże. Wsypujemy cukier i mieszamy, aż nam się rozpuszczą. I po... Tak przygotowane drożdże pozostawiamy na kilka minut do wyrośnięcia. A oto moje drożdże stałe dwadzieścia minut i teraz je użyjemy do właśnie naszego ciasta. Do miski wsypujemy mąkę. Wlewamy nasze drożdże. Wrzucamy nasze masło albo margarynę, szczyptę soli, wbijamy nasze jajka, zarabiamy ciasto. Ciasto wstawiamy do lodówki na pół godziny. Przykrywamy folią. Tak wygląda ciasto po pół godziny. Teraz nastawiamy piekarnik na sto siedemdziesiąt stopni, funkcja góra-dół. Ciasto teraz podzielimy na dwie części. To rozwałkowujemy na grubość dwóch milimetrów. Potrzebnym nam jest talerz, przykładamy.
Tą część kładziemy pod naszą ściereczkę. Przekrawamy raz, dwa i jeszcze ósemki robimy. Tak i tak. Ok. Teraz kładziemy troszeczkę marmoladki i zawijamy. Ok. I taki rogalik zakręcamy i kładziemy na naszą blachę. Tyle wyszło mi rogalików z pół kilograma mąki. Rogaliki wstawiłam do piekarnika nagrzanego na sto siedemdziesiąt stopni, funkcja góra-dół. Włożyłam obie brytwanki, będę piekła, aż się upieką. Każdy piekarnik inaczej piecze. Myślę gdzieś tak pół godziny. Pierwsza część się już upiekła, natomiast druga część z dolnej półki przełożyłam na środkową i będę piekła jeszcze przez dziesięć minut.
Tyle mi wyszło z pół kilograma mąki, trzydzieści dwa rogaliki. Już parę zjedliśmy z mężem. Zaraz Wam pokażę, jakie są piękne, chrupiące. Zobaczcie, pulchniutkie, o. Bardzo fajne dla całej rodziny. Mm. Ale kuszą się. Bardzo pyszne. Zapraszam Was serdecznie na mój kanał, zapraszam do robienia rogalików i zapraszam na Instagram i na fanpage. I co powiem? Buon appetito!